Bierzemy, jesteśmy w domu, coś nas zaniepokoiło i, i chcemy utwierdzić się w swoim przekonaniu, że, że, że jednak może warto przyjrzeć się temu bliżej. Wtedy częsty przypadek, dzwonimy do Dominika. Dominik, ratuj, tak?
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu Duety En Casa i Przyjaciele. Dzisiaj naszym gościem jest właściciel firmy remontowo-budowlanej Perfect Home Dominik Kur oraz nasz ekspert do spraw sprzedaży nieruchomości Tomasz Skwarek.
Dzień dobry.
Witam Państwa.
Dzisiaj rozmawiać będziemy o dwóch ważnych i na pewno frapujących Was tematach. Jeden to jest, kiedy warto weryfikować stan techniczny i jak to robić w zakupowanej nieruchomości, a może też i tej sprzedawanej. A potem na koniec odpowiemy, damy Wam kilka wskazówek, jak z taką firmą remontowo-budowlaną negocjować, jak rozpocząć skuteczną współpracę z firmą, która Waszą nieruchomość przejmie i będzie ją wykańczać. Ale na początek, Tomek, Ty jesteś ekspertem do spraw sprzedaży. Często w tej swojej ofercie masz domy. Domy w różnym standardzie, na różnym etapie wykończenia. Zadają Tobie pytania zarówno ci klienci kupujący i sprzedający, co sprzedajesz, jaki jest stan techniczny tej nieruchomości i czy są tego, jakby tej powagi tej sytuacji w ogóle świadomi.
Oczywiście, znaczy domy, domy są takie najbardziej newralgiczne, tak. Bo to jest duża kubatura, jest wiele pomieszczeń, jest różny stan, różny wiek, więc zawsze domy w przeciwieństwie do, do, do mieszkań są bardziej narażone na jakieś wady ukryte, których tak. nie możemy na pierwszy rzut oka zdiagnozować. Oczywiście my jako agenci mamy już pewne doświadczenie przez to, że działamy na rynku jakiś czas, tych domów oglądamy dużo, jesteśmy w stanie zweryfikować, czy dom wymaga dodatkowej oceny eksperta i wtedy mamy kilka możliwości. Jedna z takich pierwszych, często stosowanych nagłych sytuacji, <laughs> kiedy po prostu bierzemy, jesteśmy w domu, coś nas zaniepokoiło i, i chcemy utwierdzić się w swoim przekonaniu, że, że, że jednak może warto przyjrzeć się temu bliżej. Wtedy częsty przypadek, dzwonimy do Dominika. Dominik, ratuj, tak?
Tak, dostaję takie telefony często. Bardzo chętnie pomagam w takiej sytuacji i wtedy, wtedy możemy przeprowadzić taką wstępną analizę. Tak jak, tak jak, tak jak powiedziałeś, że dzwonisz do mnie, pytasz, wysyłasz zdjęcia, bo to też jest dla mnie bardzo dobre na wstępną ocenę. Widzę, jaki jest zakres tego, co Cię niepokoi i albo mogę powiedzieć spokojnie, nie wygląda to źle, jest, jest to coś, co, czy, o czym nie musimy rozmawiać na miejscu, nie trzeba weryfikować, jest tak jakby spokój u Ciebie zachowany, ale jest tak, że widząc samo zdjęcie, nie jestem w stanie powiedzieć, że to jest coś niegroźnego. I wtedy proszę Tomka, żeby zapytał klienta, porozmawiał z klientem, że jest taka potrzeba, żeby, żeby weryfikację przeprowadzić, żeby był spokój nie tylko Tomka, ale też klienta, zarówno kupującego, jak i, jak i sprzedającego. Dalsza rozmowa jest klienta bezpośrednio ze mną i oceniam tą, tą nieruchomość na miejscu. Po takiej mojej wstępnej ocenie jestem w stanie stwierdzić, czy potrzebujemy kolejnego etapu sprawdzenia, czyli bierzemy rzeczoznawcę budowlanego lub kogokolwiek od danej rzeczy, która nas niepokoi, żeby uzyskać tą satysfakcję klienta przy zakupie i świadomość klienta przy zakupie.
Ale to jest, to jeszcze wam się tutaj wtrącę, bo to jest tak naprawdę idealne rozwiązanie przygotowania oferty do sprzedaży, tak? Że wiemy, co sprzedajemy, sprzedający wie, co ma, bo po prostu ten sprzedający czasami nie jest świadomy.
Znaczy jesteśmy w stanie wcześniej zapobiec temu, zanim to jeszcze okażemy już na, na rynek, tak?
Tak, a no, tych negocjacji. Tak.
Bo najgorszą rzeczą, jaka może nas spotkać, to kiedy przyjdzie klient kupujący i powie wow, tak?
Mhm.
To jest, o co to jest, ale o co chodzi, prawda?
Tak, i cena. Tak.
Nie jesteśmy przygotowani, po prostu nie jesteśmy w stanie zareagować, nie jesteśmy w stanie
Mhm.
Mhm.
przygotować odpowiedzi, bo po prostu mówimy, o Jezu, nie wiem, to, tego nie było.
To ja opowiem tak z doświadczenia mojego ostatniego, jakie są konsekwencje braku tej weryfikacji, bo to jest najbardziej namacalny dowód.
Mhm. Tak. Tak.
Klienci kupili mieszkanie niedawno, bardzo ładne, super, kupili pod wpływem emocji, bo jest fajne, jest super wykończone, ma w sobie to coś, jest super lokalizacja, wchodzą, to jest moje mieszkanie.
Mhm. Tak.
I myślenie, myślenie emocjami blokuje y, sprawdzanie tego mieszkania. Nie patrzymy, czy to jest ok, czy jest dobre, tylko my chcemy i koniec. Y, Właśnie w taki sposób klienci kupili mieszkanie. Y, Na podłodze był drobny zaciek pod grzejnikiem.
Mhm.
Właściciel sprzedający powiedział, że No, pokazał się ten wyciek, no coś z grzejnika, może coś się rozszczelniło, zdarza się. E, oczywiście zdarza się, ale nie możemy w te, te, takich sytuacji bagatelizować, bo to może być drobny wyciek z grzejnika, a może się okazać, tak jak tutaj się okazało, że cała instalacja przyłączeniowa do grzejnika była wykonana na, na etapie wykończenia mieszkania bardzo źle i niezgodnie z jakąkolwiek sztuką budowlaną i cały zaciek był nie tylko na podłodze, ale były całe ściany pozalewane, podłogi pod wylewką, sukcesywnie sączyła się woda i, yy, i spowodowało to bardzo duże koszty.
Mhm. Mhm.
W tym momencie już klienci nic nie mogą zrobić, bo kupili.
No, są świadomi wtedy, jakby nawet podpisują się na akcie notarialnym, że są świadomi stanu technicznego budynku, czy tam mieszkania.
Dokładnie, dlatego to jest, to jest bardzo ważne, bo wtedy mamy spokój, kupujemy mieszkanie e, takie, jakie chcemy, mamy pełną świadomość, e, co w tym mieszkaniu się dzieje, e, a nie później denerwujemy się i mieszkanie nam sprawia problem, a nie radość po zakupie.
Mhm.
Dla, dlatego też tak też namawiam i, i, i jak tylko, no bo dzwonicie do mnie o taką weryfikację, bo wiem, że bardzo mocno przejmujecie się tym, chcecie być, chcecie być świadomi tego, co sprzedajecie, chcecie, chcecie, żeby klienci wiedzieli, żeby nie było tak, jak Tomek przed chwilą powiedział, że wchodzi kupujący i mówi, o, co tutaj jest? To jak to? No, nie widziałeś tego?
Zabija negocjacje.
I, i wtedy, wtedy to podważa wiarygodność, a podchodząc profesjonalnie do, do, do całości sprzedaży i, i tej transakcji, nie możecie sobie na to pozwolić. Więc to jest wygrana obu stron.
Mhm. Ale powiedz, tak już y, y, w wielkim skrócie, ale rozumiem, że to nie jest tak, że jeśli, czy to my agenci, czy klient kupujący wchodzimy do nieruchomości, widzimy ten zaciek, to odrzucamy od razu tą nieruchomość.
Absolutnie.
Wtedy po prostu naprawdę warto zapytać eksperta, żeby wiedzieć, wiedzieć, co kupujemy.
Weryfikować. Wtedy weryfikujemy, oczywiście. Bo zakup mieszkania to jest bardzo duża inwestycja i jeżeli, nawet jeżeli musimy coś w tym mieszkaniu zrobić, zakładamy to w budżecie, ale wiemy ile.
Tak.
Wiemy, co jest do zrobienia, możemy wynegocjować ze sprzedającym kwotę, czy na pół, czy cokolwiek, tak żeby obydwie strony były zadowolone. Nie odrzucamy, weryfikujemy.
Bo to jest też, tak jak Tomek powiedział, to jest chyba ta zaleta tych y, wybierania sobie jednego, jednego agenta, czy to zarówno przy, przy, stronie, przez stronę kupującą, ale szczególnie przez stronę sprzedającą, jakby, jakby tego agenta przy umowie ekskluzywnej, bo my to po prostu wtedy jesteśmy jakby w stanie sprawdzić, pomóc.
Chcecie to zrobić przede wszystkim, bo to jest, to jest też na, na rynku, no nie jest to regułą, bo też spotykam się z różnymi, z różnymi z klientami, też jeżdżę, oglądam mieszkania do zakupu i Nie zwracają czy inni agenci na, na takie
Mhm. Mhm. Znaczy, bo nie zawsze jesteśmy w stanie to zrobić, bo tak naprawdę tylko przy tej umowie na wyłączność możemy.
No wtedy ma, mamy taką możliwość, tak? My jesteśmy, jesteśmy w stanie poświęcić na tyle dużo czasu y, danej nieruchomości, aby dobrze
Tak.
w pełni ją zweryfikować.
jakby w pełni ją raz zweryfikować, poznać potrzeby kupujących i y, po, po, poznać też powód sprzedaży, tak? Y, bo bo to, to, to jest ten prawdziwy czasami.
Ten prawdziwy. No to kończąc już ten wątek, bo pewnie nie możecie się doczekać, jak, jakie są wskazówki przy negocjacjach z firmami remontowo-budowlanymi, to kończąc to, to tak naprawdę to, co powinniśmy powiedzieć, to że no na pewno jako, ja, jako agenci doradzamy Wam wybrać agenta na wyłączność, który pomoże Wam w tej weryfikacji zarówno przy sprzedaży, jakby przy zakupie, który rzeczywiście no, pomoże, będzie wiedział, na co zwrócić uwagę. A wtedy, jak jest potencjalnie poważniejszy problem, to po prostu ten agent będzie wiedział, do kogo się zwrócić o pomoc. Po prostu warto mieć antenkę w głowie, żeby wiedzieć, kiedy, kiedy ten ekspert jest potrzebny, a warto to zrobić przed transakcją, niż już po zakupie, <laughs> bo można płakać. Dominik, w dwóch zdaniach, ale takie dobre wskazówki dla każdego, kto już zakupił tą nieruchomość i jest ona w dobrym stanie technicznym. Jak rozmawiać z ekipami remontowymi, bo przecież po prostu historii już dużo słuchaliśmy. Jak rozpocząć skuteczną współpracę?
Rozpoczęcie owocnej współpracy z ekipą wykończeniową musi być na pewno tak samo jak przy zakupie nieruchomości świadomą decyzją i musimy być świadomi wszystkiego, co się wiąże z tą współpracą. Czyli od kosztorysu, czyli zawarte ceny w nim, zawarty zakres, który ustalamy na początku, czy to jest projekt, czy to jest rozmowa słowna i uwzględnione to później w kosztorysie. Ekipa wykończeniowa powinna nas poinformować, co jeżeli ten zakres się zwiększy, co jeżeli wybierzemy coś innego, będziemy robić zmiany, jak to wpływa na ten kosztorys cenowo i jak to wpływa na czas wykonania, bo to jest też ważne. Ustalamy dany czas z klientem wykonania, podczas projektu wychodzą zmiany, czas się wydłuża i klient musi być świadomy, bo jeżeli nie powiemy tego klientowi, klient tego nie wie, to oczekuje dalej, że, że ten remont będzie trwał X, a nie X plus Y. Eee, więc aby była owocna współpraca, musi być jak najwięcej informacji zawartych. Klienci muszą jak najwięcej pytać o wszystko. Co jeśli, co jeśli nie zdecydujemy się na coś, nie będzie można danego, danej pracy wykonać. Od ekipy powinniśmy dostać też harmonogram wykończenia, harmonogram czasu i jakie materiały w danym czasie będą potrzebne. Żeby też nie było, że za tydzień potrzebujemy wannę, powiedzmy, a na wannę trzeba czekać sześć tygodni.
Więc od samego początku musimy, musimy wszystko, jak, może nie wszystko, bo nie ma takiej możliwości, ale jak najwięcej rzeczy ustalić, żeby było jak najmniej niedomówień.
Czy ym, radzisz, żeby to wszystko było na papierze?
Na papierze zawsze jest bezpieczniej, żeby nikt nie zapomniał, żeby wiadomo, to jest, trzeba potraktować to jako projekt, jako czy jeżeli robimy w pracy skomplikowany projekt, wszystko mamy zapisane, wszystko mamy ułożone profesjonalnie
Żeby nikt nie zapomniał. <laughs> I targety ustalone.
i targety ustalone. Tak samo musimy zrobić podczas wykonania remontu mieszkania, domu, czy odświeżenia, czy, czy jakichkolwiek prac, które, do których zatrudniamy profesjonalną ekipę wykończeniową.
Ja bym tak naprawdę to trochę porównała do tego, jak się wybiera agenta nieruchomości, że to musi być przemyślany wybór, że musi być ustalony cel, wymagania. To jakby naprawdę jest to dosyć, dosyć podobne.
To jest bardzo ważne, bo jak
Przemyślimy jakieś kryteria, tak? Czasowe, cenowe. No to wszystko ma znaczenie.
teraz tak żartobliwie, to jaką ekipę wybierzemy, jak z nimi się domówimy, mhm. jak ich zweryfikujemy, będzie potem świadczyło o tym, jak tą nieruchomość będziemy sprzedawać.
To, to ja tak naprawdę na koniec to, co mogę powiedzieć, to to, żebyście nieruchomość, którą teraz kupujecie, sprzedali dobrze w przyszłości, albo żebyśmy my Wam mogli jako agenci nieruchomości dobrze sprzedać w przyszłości, to wybierzcie dobrą ekipę remontową już teraz, żeby tych weryfikacji, tych tematów do weryfikacji i problemów technicznych nie było.
Dobra ekipa będzie myślała za Was, tak?
Tak, strategicznie.
Tak.
Dziękujemy bardzo. Małgorzata Podbielska.
Dominik Kur.
Tomek Skwarek.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku Duety En Casa.